<laughs> Dziewczyny, tak właśnie podrywacie chłopaków, <laughs> nie? Dobry wieczór Państwu. Witam w dzisiejszym wydaniu wiadomości. Zauważyłem, że aby wybić się na YouTubie, trzeba nosić garnitur w swoich filmach, także od dzisiaj też będę przestrzegał tego dress code'u. Przepraszam, że wcześniej źle się ubierałem. Pod ostatnim filmem nie było 2000 łapek w górę, to pomyślałem, że ja chyba ten tytoń źle zrecenzowałem. To chyba się nie pali, tylko może to jest do jedzenia? Albo może trzeba się posypać głowę sobie trochę? O, pięknie. Oj, dobra. No dobra, w sumie i tak trzeba tu było poodkurzać. Dzisiejszy odcinek przygotowywałem dla was długi czas, <clears throat> ale gorzkie. <clears throat> Dzisiejszy odcinek przygotowywałem, tam jest przestrzeń, na której można reklamować swój ryj albo coś innego. Przestrzeń dostępna pod wynajem. Nie wiem, kiedyś obudziłem się właśnie i zobaczyłem, że ktoś to zawiesił, ale to dobrze, bo przynajmniej tych dziur już nie widać. Dzisiejszy odcinek przygotowywałem dla was chyba przez 2 albo 3 miesiące. Nie pamiętam, kiedy ja zacząłem zapisywać te filmy. Jestem naprawdę wielkim fanem tego, co wam dzisiaj pokażę. Długo gromadziłem te reklamy, bo dzisiaj obejrzymy sobie najśmieszniejsze reklamy z Facebooka, ale na Instagramie są dokładnie te same, bo jak wiadomo, Cukiereczek Berg jest właścicielem no, wszystkiego. Dlaczego musiałem tyle czasu je zbierać? Dlatego, że te reklamy nie są dostępne nigdzie, albo nie wiem, może w sumie mogłem wpisać Mafia City na YouTubie, kompilacja. No, trochę głupi jestem, ale myślałem, że nie są nigdzie dostępne, więc za każdym razem jak pojawiała mi się reklama na Facebooku, to ją dla was zapisywałem. Chciałbym oglądać bajkę, która jest w ten sposób zrobiona. Mam nadzieję, że kiedyś ktoś to zrobi, bo poziom irracjonalności, irracjonalizmu tych bajek i spłycenia wszystkich możliwych reakcji otoczenia przedstawia taką sytuację, która po prostu jest tak absurdalna, że aż komiczna. I że się wydaje, że nie no, nie wymyślał już nic nowego, to przy następnej reklamie okazuje się, że wymyślił jeszcze coś bardziej, jeszcze bardziej absurdalne zdarzenie, które próbuje zainscenizować właśnie w realiach, tak? W realiach Mafia City, czyli właśnie tej symulacji, o której dzisiaj porozmawiamy. Pierwsza reklama. O, jeszcze raz. <laughs> <laughs> I to wszystko jej wina, bo mu dała jakieś niedobre pićko na koniec. Tutaj mamy, można powiedzieć, całość w pigułce, to znaczy jest levelowanie i później spadanie z levela, bo o to właściwie chodzi w ogóle w całej tej serii. <coughs> Podoba mi się to, że on idzie po ulicy i po prostu dostaje pistolet i od razu ma 15 leveli wyżej. <laughs> Dostałeś pistolet, akceptuj, odmów. No oczywiście, że akceptuję, bo chcę mieć 15 level już wbity. Tak to jest właśnie w życiu, nie? Nagle też tatuaże. Tak? Czy on miał wcześniej te... Nie, w ogóle miał... Ten pistolet mu zmienił tatuaże, miał wilka, a teraz ma coś zupełnie innego wytatuowane. Co ona mu dała do wypicia, ciekawe. To był wszystko jeden wielki spisek, tak naprawdę oni specjalnie mu dawali te brońki na początku, żeby jemu się wydawało, że leveluje, a tak naprawdę na końcu jest właśnie ta laska, która jest szefem tej symulacji. Na końcu jest diabeł, który przychodzi i mówi: aj, to tylko było po to, żeby cię podpuścić, żeby ci teraz było jeszcze bardziej przykro, no bo gdyby miał cały czas pierwszy level, no to nic by się nie zmieniło, nie było mu przykro, a tak tutaj dostał troszeczkę od Mafia City radości, ale później od razu mu to zabrali, no i wiadomo, tutaj klęczy, łapie się za głowę, wielka porażka, bardzo smutno mu jest. Tak działa mafia, that's how mafia works. No i tutaj mamy kolejną reklamkę. Oczywiście wszystkie te reklamy nazywają się tak samo. This game you will spend over 100 hours playing. Nie jestem pewien, czy to jest dobrze gramatycznie po angielsku napisane, no ale chodzi o to, że to jest gra na ponad 100 godzin gameplayu, także wyrzućcie do śmieci Wiedźmina trójkę, przestańcie w końcu grać już w to i zajmijcie się grą, która najlepiej rozwijająca się gra na rynku na całym świecie, czyli Mafia City. Te reklamy też ewoluowały, one na początku nie były takie śmieszne, nie? Ja zastanawiam się, może to jest po prostu kolejny etap rozwoju kariery. Najpierw się robi memy na kwejka, a później jak już jesteś dobry w robieniu memów i już ci tak do końca odpierdoli od całego tego poziomu abstrakcji, to poniżej 10 warstw ironii już zatrudniają na stanowisku twórcy gier wideo, znaczy reklam gier wideo w Mafia City. Oj, nawet mają jakieś dobre recenzje. This game is great, but room for improvement. Ja jestem ciekaw, jak ta gra wygląda w rzeczywistości. Widziałem, że w materiale u Heda się pojawiło ostatnio, także stwierdziłem, że mam już chyba wystarczająco dużo zebranych tych reklam gier i że quest już został odpalony, także można o tym nagrywać. Aha. Czyli jeden z nich jest zdrajcą. Ten mówi, że na pewno to nie on. Ten też mówi, że to nie on. A ten był zdrajcą. Czyli ten był zdrajcą, na to wychodzi i może ich zastrzelić. 50 tysięcy dolarów. Albo może kłamać i będzie miał level <laughs> minus 10. <laughs> <coughs> Tak? To chyba chodzi o to, że oni będą wiedzieli, że to on kłamał, no bo ci dwaj wcześniej przecież nie mogli kłamać. Oni przez to, że się <laughs> wyparli jako pierwsi, to już na niego nie działa możliwość kłamania, bo to jest tak jak gra w te takie, jak to się mówi, w zapałki czy coś, takie, że wiecie, jest jeden krótszy, chyba w zapałki, że się łamie jedną zapałkę i tak się wystawia na górze i ten, kto wyciągnie tę złamaną, to przegrywa. No to właśnie on wyciągnął tę złamaną, już się nie liczy to, że oni też mogli kłamać, to na pewno on kłamał. Właśnie zawsze ja bym chciał wiedzieć, co się wydarzyło dalej. Może kiedyś wyjdzie cała taka kompilacja, gdzie będzie cała ta historia ujęta. To jest coś z więzienia, z więzienia są dobre. Czemu to się zawsze wyciszone włącza? Krucji. <laughs> A, no i tu już jest słabo, bo nie wiadomo, jakie są bonusy za to. <laughs> Tak jak się za cycki złapała, ja pierdolę na koniec. <laughs> Dziewczyny, tak właśnie podrywacie chłopaków, <laughs> co nie? To uczucie, kiedy impreza była tak mocna, że kończysz w więzieniu i próbujesz poderwać jakiegoś chłopa na swoje cycki. <laughs> Tak to właśnie działa. No ale wiadomo, no te reklamy są kierowane do jakichś, nie wiem, no 5-10-latków, osób, które po prostu tego zupełnie nie rozumieją i myślę, że też te reklamy mogą dlatego działać, że ta prostota połączona z abstrakcją nie zapala żadnej czerwonej lampki w mózgu u dziecka, bo w sumie no to ono sobie myśli, a no to tak wygląda dorosłe życie, no dobra, <laughs> nie wiedziałem, bo jeszcze nie byłem dorosły. Dobra, chcę kolejne, to jest uzależniające, ja teraz muszę Lit Mafia to the top. O, tu już jest nowy tytuł. Patrzcie, tu już się postarali. Okej, czyli mamy napad na bank i policjant już czeka na nich. I co teraz będzie? Uwaga. I zawsze ta sama muzyczka. Okej. Możesz biec albo go ocalić. Aha, czyli są pokazane dwa różne rozwiązania tutaj. No okej, czyli tutaj już trochę ewoluowali, bo nie pokazują, jakie są skutki, tylko pokazują, że <coughs> jak będzie wyglądał ten... <coughs> Kurde, <coughs> sorry, ale... <coughs> Coś nie mogę się wyleczyć z tej choroby. Jak będzie wyglądał następny etap, czyli tutaj dobrze, tutaj daję tej reklamie 8 na 10, bo wreszcie mogłem się dowiedzieć, jak to wygląda, jak się już coś wybierze. Za to niestety nie pokazali tutaj, jakie są związane z tym bonusy, z tym, że jak się ucieka, no pewnie jak się ucieka, no to więcej kasy dla ciebie, jak mu się pomoże, to nie wiem, może on ma wyższy level, to się trochę levela dostaje, no ale tutaj nie pokazali tego. Jak jest policjant, to on jest zawsze takim grubym dziadem z... no taki typowy z filmów amerykańskich, nie? Że tylko cały czas je pączki, ale 6 na 7 dni w tygodniu je pączki, a jeden dzień w tygodniu nagle jest takim totalnym wyjebem, przybiega na jeden, sam jeden przybiega z pistoletem. To jest jakiś shotgun, czy nie, jakiś maszynowy chyba. Przybiega z pistoletem maszynowym w miejsce, gdzie był napad na bank I on ich dwóch rozpierdoli zaraz. Okej, no i tutaj wracamy znowu do tego samego tytułu, czyli spędzicie 100 godzin na tej reklamie. Czyli mamy jakiegoś grubola w czarnej koszulce i tamten nasz frajer, którym zawsze zaczynamy, siedzi w kącie i płacze. Gdzie są moje rzeczy? Wrzucę cię do krokodyli zaraz. <laughs> Ja myślę, że tutaj najlepsza jest opcja Resistance. I w ogóle, co to jest pistolet z CS-a? Czy to jest po prostu wzięty pistolet z CS-a, AK? Tak mi się wydaje, nie wiem, albo może jakiś taki stokowy, ale tak podobny, wygląda jak leżący na podłodze w CS-ie. W ogóle w sumie może to było robione na jakimś silniku takim, jak kiedyś te animacje z Team Fortress, nie wiem, czy pamiętacie. Kiedyś to było, to były czasy. W sumie z drugiej strony może tu chodzi o to, co da przeżycie, nie wiadomo, czy poddanie się, czy bycie twardym, bo tutaj w tej grze może wydarzyć się wszystko w tych reklamach. Tu może być tak, że kobieta daje ci pićko, którym cię zaraz zatruje i spadną ci wszystkie levele, albo próbuje cię poderwać i robi... <laughs> Czyli tak jak każda normalna kobieta, kiedy próbuje poderwać mężczyznę łysego. Także no myślę, że tutaj może chodzić o to, że która wersja da ci przeżycie. No to nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy byście w tej sytuacji się poddali, czy byście przed tym grubym jednak mówili: nie, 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 ja tego nie zrobiłem, nie, to nie ja byłem, ten pistolet, ja nie ukradłem wcale tego asetu z CS-a. Nie, to jest, sam narysowałem w Paincie. Dobra, następna reklama. No i znowu ten sam tytuł. Znowu z wykrzyknikiem, czyli nic się nie zmieniło. Okej, zatrzymajmy się na początku, co mamy? Mamy znowu więzienie. Nasz level 1 frajer sobie siedzi, tamci sobie trenują, okej. Czyli też można <laughs> powiedzieć taka klisza z amerykańskich filmów, nie? Ale zobaczmy, co się wydarzy. Okej, Prison Hawker. Aha, i zajebał mu... <laughs> Po prostu. <laughs> Pamiętacie ten serial Prison Break? Zastanawiacie się, co w nim było? <laughs> Nie musicie oglądać, tutaj macie skrót w 12 sekund. Właśnie tak było, musicie napić się mocnego pićka, bo pićka mogą spadać levele, ale też mogą dawać. Napić się pićka, wziąć, zajebać typowi rękawice takie do trenowania, takie wiecie, do boksu. No i trzeba po prostu zajebać w ścianę, ona wtedy się rozwala. To nie jest żaden problem, że oni siedzą w więzieniu, bo ogólnie wystarczy <laughs> rękawicą zajebać w ścianę i się z niego wychodzi. No, to kolejna rzecz, która w tym lore do zapamiętania, że można, jak się chce uciec z więzienia, to jest po prostu najprostsza rzecz na świecie. Wystarczy zajebać rękawicą w ścianę. Także no tutaj by się wydawało, że to takie jak nasz świat, ale nie, właśnie wszystko jest inaczej. W ogóle to połączenie, bo wydawałoby się, że to jest świat taki, odwzorowanie świata naszego rzeczywistego, ale tak naprawdę nie, tak naprawdę to jest gra w świecie fantasy i tutaj są magiczne pićka, tutaj są levele, pewnie na levelu, nie wiem, tysięcznym walczy się ze smokiem, czy coś takiego. Uczycie się czarów później, wybieracie gildię, można robić różne misje.
Tak naprawdę właśnie twórcy Skyrim inspirowali się tą grą i na jej podstawie stworzyli, ukradli wszystkie pomysły i po prostu tylko zmienili trochę rasy. Dobra, kolejna reklama to będzie, aha, to mi się całkiem niedawno wyświetliło. <laughs> To już jest totalnie kierowane do dzieci. Pierwszy raz występują dzieci właśnie w tej reklamie. Tutaj to jest... No bo tak jak mówiłem, ta gra... O ja. Cały czas mam jeszcze ten tytoń w ryju. Tak jak mówiłem, reklamy tej gry ewoluują. Tutaj mamy w ogóle też chyba trochę lepszą grafikę niż wcześniej. Reklamy cały czas ewoluują, cały czas są dodawane nowe pomysły. To jest najbardziej rozwijana seria w internecie. Nie ma po prostu lepszej serii, jakiś Rick i Morty, to w ogóle zapomnijcie, bo to tak rzadko wychodzą sezony, a ja tutaj widzę codziennie jest nowa reklama. Twórcy reklam niedoceniani, tu widzimy tylko jedna reakcja, haha. O, ja tutaj zapomniałem dać serduszka. Także już zostawiamy. Tym razem o grupie docelowej, już prosto o dzieciach i zobaczycie, jaki będzie morał tym razem. O, i nowa muzyka jest, już nie ma tego hard rocka. Wezwij swojego tatę. A tutaj tata przyjeżdża w 7 Rolls Royce'ów, level 60 boss. <laughs> Zawsze jest to wejście, że oni się ustawiają tak, jak w wojsku i tak się <laughs> kłaniają. Ja pierdolę. Widzieliście coś takiego kiedyś na ulicy? Ja bym się zesrał po prostu ze śmiechu. Tak bardzo się zafascynowali tym żartem, że go kontynuują, nie? Nie zaczynają się śmiać, tylko poważnie. Tak, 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 nie przerywamy tego dowcipu. To panu się trzeba kłaniać. Jeszcze w ogóle stroje tych dzieci, to chyba jedyne darmowe asety, jakie się im udało znaleźć. Strój dziecka 100 lat temu albo 150 lat temu. Przecież te dzieciaki powinny w ogóle na tym nie być na placu zabaw i się bić, tylko grać w Fortnite. Albo oni się pobili. Ja wiem, co to jest. Oni się pobili o to, że któryś wygrał w Fortnite, a to jest ten styl, to jest po prostu... Zobaczycie, że oni są pionierami. Za jakiś czas w streetwearze najbardziej modny steampunk i oni już o tym wiedzą i ubierają się steampunkowo. Tak naprawdę oni tam mają napisane Supreme, tylko nie widać tutaj teraz, bo się tak przytulają na podłodze. O, jedzie już po mnie level 60 boss, zaraz się tak ustawią tutaj. Dobra, także <laughs> to jest zajebiste. <laughs> I ostatnia reklama, którą przygotowałem, którą udało mi się zapisać. Okej, <laughs> skaczą przez dziurę. Skaczą przez dziurę, ale wychodzą na dachu. O, widzicie? Znowu są ci policjanci. Tacy, wiecie, takie grubole. Najbardziej stereotypowa wersja. No i znowu mamy tę sytuację, nie? Że mamy jakąś chwilową przewagę nad kimś, kto ma wyższy level. Możemy mu pomóc albo możemy go zdradzić.
I tutaj jak się mu pomoże, level plus 10, jak się ucieknie, no to zabieramy kasę. Także tutaj to całkiem typowe. <laughs> Śmieszą mnie te postacie tych policjantów, oni po prostu wyszli tam tak na górę. Jeszcze to są bliźniaki, to okazuje się, że tak naprawdę to nie ten sam jeden zawsze jeden dzień w tygodniu wychodzi na akcję z karabinem maszynowym, tylko to są bliźniaki, oni się zamieniają, przez to mają dwa razy więcej wolnego czasu. A jeszcze chyba na koniec miałem dla was tak, jeszcze jedną <laughs> reklamę, to mnie rozśmieszyła. Thinking Souls. Wydawałoby się, że jakieś takie rozkminowe tematy czy coś, ale nie. Robert Greene sponsoruje tę platformę inwestycyjną, a zwykli ludzie kupują Porsche po tygodniu <laughs> korzystania z niej. <laughs> A ty zjebie co, dalej siedzisz w domu w piwnicy i oglądasz YouTube'a? Ale nie, to nawet nie trzeba wychodzić z piwnicy, wystarczy wejść na tę stronę, a 98% populacji o tym nie wie. To się może nawet zgadzać, że 98% populacji nie wie o tym, bo w sumie no to jest po polsku napisane i też no jest 200 reakcji, to tak 200 z 7 miliardów, no to myślę, że nawet więcej osób o tym nie wie. Nie wiem, do czego przenosi strona. Aha, Puls biznesu. Czyli to jest po prostu clickbaitowa reklama pulsu, nie. A, to jest podróba. To jest podrobiona strona na Puls biznesu. I tutaj jest, wzięli Wojewódzkiego, jakby, że on zaprosił go do swojego programu. <laughs> Nie pierdolę. <coughs> Tak? Czy to jest twórca McAfee? Nie. Richard Branson. Nie, to chyba nie. Twórca McAfee też jest spoko. O, żeby było bardziej clickbaitowe, to wzięli dwóch jakichś gejów, ale też pod spodem zwykłą białą rodzinę. Bartek Kowalczyk. <laughs> Jeszcze ktoś to pisał pewnie za granicą na złej klawiaturze, albo sobie kliknął Ctrl-Shift i mu się <laughs> zamieniło Z i Y. <laughs> Nie, no zupełnie to nie jest podrobione. Tu nie było, tu żadnego Photoshopa używane nie było, ani nic. Tak, także no prawdopodobnie stronka jakaś do wyłudzania pieniędzy. Tak jak zawsze. A i nie można obejrzeć komentarzy, jak się tak otworzy reklamę. A, no to szkoda. Bo to specjalnie otwierałem jako post, żeby obejrzeć reklamę, no ale nic. Cieszę się, że byliśmy dzisiaj razem i mogliśmy razem obejrzeć ten wspaniały serial, cały sezon serialu Mafia City. Z zapartym tchem czekam na następny, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawiajcie łapeczki w górę, subiki, dzwoneczki oraz zapraszam na mój Instagram oraz Twitch, obydwa miejsca Goldbaum. No i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym wykąpiemy się razem z Pumbrem w wannie, w kąpieli tytoniowej, bo to chyba tak się w sumie tego używa, nie wiem, bo coś... To nie mówili, że będzie więcej łapek w górę, jak to się... Że właśnie wtedy się dowiem, jak będę wiedział...